Witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w kolejnych czytaniach miesięcznych. Będę dzisiaj omawiać luty 2023 dla zodiakalnych panien. Cześć moje solarne siostry i bracia. Pięknie Wam dziękuję za obecność na tym kanale. Pięknie Wam dziękuję za subskrypcję, lajkowanie. O, poczekajcie. Pyk. I polubienia. Dzięki Waszej aktywności mój kanał się rozwija i zwiększają się zasięgi. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. W planach mam zakup nowego mikrofonu, nowej kamery. Jednakże w tym momencie nie mam na to przestrzeni, dlatego proszę o wyrozumiałość i o zaprzestanie złośliwych komentarzy. Oczywiście żartuję, ale bądźcie wyrozumiali, poproszę, bo w tym momencie jeszcze nie mogę tego zmienić. Okej. Najpierw wylosuję dla zodiakalnych panien runę na luty. Oczywiście pamiętajcie, moi drodzy, jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, zapraszam. Kontakt mailowy do mnie znajdziecie w opisie filmu. Możecie mnie również dotować poprzez PayPal. I możecie również zajrzeć na mojego bloga. Dla panien na luty. Thurisaz, runa siły, asertywności, wytrzymałości, wytrwałości, konieczności obrony, ochrony czegoś, silnej męskiej energii, wykształcenie czy też zbudowanie tego pierwiastka, elementu powiedzmy męskiego w sobie, wykształcenie go po to, żeby być bardziej odpornym na to, co się dzieje na zewnątrz, by nie dać się też podporządkować, stłamsić, zmarginalizować. To jest runa rywalizacji, to jest runa konkurowania z kimś, to jest runa określania granic, odporności psychicznej, odporności fizycznej. To jest runa doświadczeń życiowych, które mają nas nauczyć, które mają nas wzmocnić i mają nas nauczyć dystansu do tego, co się dzieje na zewnątrz nas. Dystansu w procesie reagowania na to, co ma miejsce, tak? Czyli większej rezerwy, większego luzu również. Thurisaz może też mówić o mężczyźnie, który pojawia się bądź jest w Waszym życiu, który po prostu w tym miesiącu silniej się zaznaczy z jakichś względów. Może u niektórych z Was na przykład mówić o wzroście potencji, o wzroście zainteresowania sferą seksualną, erotyką, miłością erotyczną, tak? Thurisaz to właśnie w tym znaczeniu uzdrawianie się poprzez akt seksualny, poprzez erotykę, postrzeganie aktu seksualnego jako formę leczenia ran emocjonalnych, leczenia traum. To może być taki bardzo mocny miesiąc w tym względzie. Przy Thurisaz musimy się liczyć z jakimiś atakami słownymi, cielesnymi również, bo to też jest runa agresji. Natomiast przy Thurisaz bardzo dobrze sobie z nimi radzimy. Jeżeli faktycznie zauważycie, że ktoś Was atakuje w jakikolwiek sposób w tym miesiącu, warto sobie tą runę narysować na ciele, narysować na kawałku papieru, drewienka, nosić przy sobie, żeby dodawała Wam wewnętrznej siły. Może być tak, ponieważ jest to runa w dosłownym tłumaczeniu ciernia, kolca, że usłyszane słowo albo czyjeś działanie może Was zaboleć, zakłuć. Wy też będziecie dosyć bezpośredni w rozmowach, w obcowaniu z innymi. Thurisaz uczy nas konsekwencji, systematyczności, wiary w to, że nasze działania, nasza postawa jest konstruktywna, ponieważ kieruje nas w stronę jakiegoś ważnego celu.
Okej. Dobrze. Okej, dobrze. Zobaczymy, co dalej <clears throat> powie tarot hermetyczny na ten miesiąc dla panien. As monet, 6 monet, czyli warto było się starać. Jednym słowem, ósemka monet. Bardzo wzrostowa energia, bardzo obiecująca, tak powiem. Tutaj była jakaś idea, pomysł, jakiś początek, as monet, który bardzo konsekwentnie, metodycznie rozwijacie bądź też wzmacniacie. Może tutaj chodzić o materię, czyli pieniądze, zarobki, może chodzić o Waszą pozycję w pracy, pozycję społeczną, może chodzić o uznanie, autorytet, którym zaczynacie się cieszyć, czyli warto byłoby działać tutaj konsekwentnie. Okazało się, że to działanie jest również konstruktywne. Nie ustawaliście w pracy, w staraniach i teraz przychodzi nagroda. Nagroda, która może wzbudzić czyjąś zazdrość, durisas, a więc z tym trzeba też się liczyć. I co w związku z tym? W związku z tym przechodzicie do energii ósemki monet, bardzo indywidualnej, powiedziałabym nawet szukającej azylu, spokoju, izolacji, ponieważ no, ta zazdrość, ta zawiść może Was w jakiś sposób zaskoczyć bądź zranić i w ten sposób radzicie sobie z czyjąś reakcją na to, że u Was dzieje się lepiej, że u Was dzieje się stabilniej. To może być też taki moment, gdzie zodiakalna panna przeprowadza się do nowego miejsca, wykańcza dom, wykonuje jakiś remont, którego wynik jest, że tak powiem, albo efekty są zachwycające. Może tutaj chodzić o właśnie Wasze mieszkanko, o Wasz dom, o finalizację budowy, remontu domu lub też o finalizację starania się o kredyt hipoteczny, bądź też o jakąś dotację, o jakieś dofinansowania o być może też uzyskanie pożyczki, czy też wsparcia finansowego od jakiejś instytucji, urzędu lub też rodziny, tak? I tutaj faktycznie coś fajnego można sfinalizować bądź też zbudować wręcz. Przepraszam, kamerę też muszę kupić. Dobrze, zobaczymy główną energię tego miesiąca. Dziewiątka kielichów. Realizuje się jakieś marzenie. Ok. Co jest wyzwaniem tego miesiąca u panny? Gwiazda. Nadmierna rozrzutność. Dziewiątka kielichów. W dziewiątce kielichów mamy tendencję do folgowania sobie, do spełniania swoich zachcianek, do spełniania zachcianek innych. I tutaj w kontekście tej gwiazdy może być tak, że inni ludzie wchodzą Wam na głowę ze swoimi żądaniami, ze swoimi potrzebami, ze swoim chcieństwem. Trzeba będzie zorientować się tak naprawdę, kto z Waszego otoczenia stoi przy Was z potrzeby serca, bądź też dlatego, że chce coś z Wami wspólnie przedsięwziąć, czegoś chce dokonać, bądź coś rozpocząć, coś, co jest również Waszym celem, od tych, którzy po prostu są przy Was, ponieważ jest im tak wygodnie, ponieważ ich finansujecie, ponieważ korzystają na tym materialnie. Ta szóstka monet w przełożeniu to jest szczodrość i hojność. Zatem ktoś korzysta z Waszej hojności, z Waszego dobrego serca, z Waszej gościnności również. Być może otwieracie dla kogoś tutaj dom i ta osoba z tego czerpie. Bądź też wy korzystacie z czyjejś szczodrości i robicie to bez opamiętania. I w tym sensie ta Durisas może mówić o tym, że ktoś stawia granice. Ok? Co mamy tutaj w podstawie? Co jest ukryte? Wisielec. Co z przeszłości wpływa na tą sytuację? Siedem mieczy. Co jest w głowie, co w połowie miesiąca się dzieje? Słońce. Bardzo radosny, bardzo pozytywny miesiąc dla Was, drogie panienki. I co w wyniku, co w podsumowaniu? 6 monet.
W jakimś układzie, w jakiejś sytuacji, w jakiejś rodzinie, w jakimś partnerstwie osiągacie harmonię. Wprowadzona zostaje równowaga. Równowaga w dawaniu i braniu. Być może zostaną wyrównane jakieś rachunki, długi energetyczne, materialne, coś zostanie wypłacone, coś zostanie przekazane, tak żeby być w tym układzie, w tej relacji na czysto. Ewidentnie w przeszłości było tu jakieś oszustwo, manipulacja, zakłamanie, czy też kradzież. Siódemka mieczy jako tło tej sytuacji mówi o tym, że albo ty, albo ktoś z twojego otoczenia poczuł się oszukany, okłamany, okradziony z jakichś dóbr. Tutaj w tym miesiącu wszystko wraca na swoje miejsce. Wracają też na swoje miejsce osoby, którym to wy w tym miesiącu, w tej asertywnej Thurisaz, określacie to miejsce. I w tym sensie ta gwiazda jest takim powrotem do korzeni jakiegoś układu, jakiejś relacji, jakiejś współpracy, jakiejś sytuacji, po to, żeby zobaczyć, o co nam chodziło na początku i żeby do tego powrócić, żeby być może to ponownie ożywić, żeby nadać temu sens, żeby to też uporządkować. Gwiazda jest w Wielkich Arkanach kartą następującą po wieży, czyli po jakimś kryzysie, czyli po jakimś wstrząsie, jakiejś zmianie losowej, która wywróciła wasze życie do góry nogami. Ale w tym miesiącu wychodzicie już z tej energii. Wychodzicie już z energii załamania, też zakłamania. W dziewiątce kielichów widać nadzieję, widać światło, widać nowe perspektywy. Tylko jeszcze nie do końca właśnie widać, co ma być tym nowym kierunkiem, który chcecie objąć, na który chcecie wejść, albo w którego kierunku, w którą stronę chcecie się od tego momentu kierować. Ta sytuacja wymaga przemyślenia, jakiejś refleksji, zobaczenia też swojego udziału w tej sytuacji. Tutaj nic, co dzieje się w naszym życiu, nie dzieje się bez naszego udziału. I musimy to dostrzec, że jeżeli była jakaś sytuacja kryzysowa, to również my do niej dopuściliśmy i również my ją wywołaliśmy. W tym sensie wisielec jest kartą ofiary, bycia, życia w poczuciu ofiary, czyli to, co mi się przydarza, nie ma nic wspólnego ze mną, ja nie zawiniłem, nie brałem w tym udziału. Tutaj jest zmiana perspektywy i zobaczenia tego, że wszystko, co mi się przydarza, pochodzi ze mnie. W centrum czego czytania jest dziewiątka kielichów, więc ja, moje potrzeby, moje chcieństwo, moje pragnienia, moje marzenia, tak? Moja potrzeba samorealizacji. I to daje Wam taki spokój. To przynosi ulgę, że to, co się wydarzyło w przeszłości, to, co się dzieje w moim życiu, w dużym stopniu tak naprawdę zależy ode mnie. I wracając do korzeni jakiejś sytuacji w tej karcie gwiazdy, być może robiąc to w jakimś zespołowym, grupowym procesie, może to być proces swego rodzaju uduchowiony, bo mamy wisielca, jakiś retreat, wyjazd na warsztaty, wspólne medytacje, wspólne procesy w rodzaju ustawień hellingerowskich. Może się to zadziać w tego typu sytuacjach, I następuje rozpoznanie. Następuje uwolnienie się od tego, co nieprawdziwe, co fałszywe, co krzywdzące, wyjście z pozycji ofiary i rozpoznanie, że wszystko, co się dzieje w moim życiu, zależy ode mnie i ma swój początek we mnie. I rodzi się jakaś nowa nadzieja, rodzi się jakiś nowy kierunek, rodzi się słońce. Pewne tematy z przeszłości, które stanowiły dla Was jakąś zagadkę, jakąś tajemnicę, mogą wyjść na światło dzienne w tym miesiącu, mogą się ujawnić, być może za pośrednictwem zodiakalnego wodnika, gwiazda. Być może dzieje się to przypadkiem, z zaskoczenia, jest szok, jest niespodzianka, bo to jest karta Urana. Niemniej jednak to bardzo wiele rozjaśnia. To bardzo wiele wyjaśnia. Dzięki temu bardzo dużo się wyklarowuje. I dzięki temu Wy możecie zaprowadzić w danej sytuacji harmonię. No, niektórych też a propos tej erotyki, o której mówiłam wcześniej, może być tak, że rodzi się nowe życie. Mamy tutaj karty świadczące o poczęciu jakiejś nowej idei, pomysłu, kierunku działania, pasji, bądź też poczęciu dziecka. Mamy kartę gwiazdy, mamy kartę wisielca, mamy kartę słońca, mamy kartę rodziny, szóstka monet i mamy kartę dziewiątki kielichów, a więc odnosi się to przede wszystkim do osób, które pragną dziecka. Ale to może być kreacja stricte związana z jakimś pomysłem, z jakimś projektem artystycznym, z jakimś nowym kierunkiem zawodowym. Coś się tutaj pięknego realizuje dla Was, drogie panienki, co jest dla Was nagrodą za Waszą wytrwałość, systematyczną pracę i też Odpowiedzialność, wzięcie odpowiedzialności za siebie i za to, co dzieje się w waszym życiu. I to jest bardzo piękne. Przepiękny miesiąc. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie, natomiast na pewno przy tej gwieździe należy uważać na nadmierną rozrzutność. Przy dziewiątce kielichów mamy tendencję do spełniania zachcianek własnych, zachcianek czyichś. Nie mamy ograniczeń. Wydaje się nam, że mamy wszystkiego dość, żeby obdarowywać siebie, obdarowywać innych. Niestety przy gwieździe możemy sobie w tym polecieć. Jesteśmy rozrzutni, korzystamy z kredytów, żyjemy na czyjś koszt. Albo ktoś żyje na nasz koszt. I na to tylko trzeba w tym pięknym miesiącu zwrócić uwagę. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, pa pa.